Proszę?
Utrudniacie.
Proszę?
Utrudniacie.
Co utrudniamy?
Czekamy na test.
Kim pan w ogóle jest? No proszę czekać.
A chuj cię to obchodzi, ty baranie, ty.
Ale chłopie, co ty się kurwa
Ale co ty za człowiek?
O co wam chodzi, ty?
sadzisz?
Co ty się prujesz do mnie?
My se robimy tutaj materiał dziennikarski.
Ty, ile wy macie lat? Co wy to?
Chłopie, ale kurwa...
A pan ile ma lat?
Czekamy na test, a przez was nie
No to sobie
No to se kurwa
chcą robić
czekajcie.
czekaj, chłopie!
Ale przez was nie robią, ty debilu, ty kurwa, nie możesz tego zrozumieć?
Ale co mnie to kurwa
A co tak prujesz?
Bo nie mam czasu, ty kurwa.
interesuje?
10 tysięcy ludzi cię ogląda.
Koło chuja mi lata.
No to i bardzo dobrze, no.
10 tysięcy ludzi cię
No.
Takich kretynów ogląda 10 tysięcy ludzi?
ogląda, kurwa.
No powiem ci, kurwa, weź
Weź wypierdalaj, kurwa, buraku.
Jesteście kurwa daremni.
Prój się tam, ty.
ty kurwo. No.
Kurwa, mądry jesteś, co ty robisz, chłopie? Gdzie jesteś bez maski? Wypierdalaj stąd bez tej maski, już!
Agresywni covidianie, ale jaja kurwa.
Co ty robisz, kurwa, pedale zajebane?
Agresywni covidianie, widzieliście to? Ja pierdolę. Agresywni covidianie. Jedzie jeszcze. Ty kurwa pajacu je. Weź właśnie zrób mu zdjęcie dokładnie. No cóż, no mieliśmy świadkiem w razie czego, bo się tu będzie coś pruł, ale nam przerwali transmisję, kochani. Normalnie coś niesamowitego, coś niesamowitego. No dobra, dobra, dobra. Będzie wokół covidianie.
Zamknij to!
Jesteś pojebany jak. Czemu utrudniasz?
Ale chłopie, odejdźże, odejdźże, czemu go atakujesz, kurwa pajacu?
Ja cię atakuję. Chłopie, ty utrudniasz.
Idźże stąd, kurwa.
Ale weź się uspokój.
Jesteśmy na testach, weź się uspokój, odejdź stąd.
Idź, oplujesz kobietę,
No i dobrze, a my se robimy reportaż, pajacu, kurwa. Chłopie, kurwa, chodzisz, kurwa, plujesz, kurwa, kopiesz tu, kurwa, pojebało cię w dupie, kurwa?
jesteś nienormalny. Powiedziałam, odsuń się!
Oplułem ci kobietę, a ty co, nie reagujesz, kurwa?
W dupie ci się pojebało? To i przychodzisz, kurwo, przychodzisz na testy, kurwa, i nas plujesz, kurwa, pajacu?
Nie reagujesz, kurwa?
Dlaczego utrudniacie, kurwa? Jesteśmy kurwa
Chłopie, my jestem dziennikarzem, se robię materiał, weź, że ty spierdalaj, covidianie niepojebany, ty.
No to idź stąd!
Chuj wiesz, co ty możesz zrobić. Aga, siadaj.
No.
Proszę stąd odejść.
Dobra, chodź, Kuba, skończymy sobie ten materiał, no nie?
Dlatego, że ja jestem spokojna, a pan tutaj coś robi, nie wiem co.
Ale swój chłop przyszedł nas opluł, a teraz pierwszy kopnął, mamy to nagrane,
Panu nie opluł, ale panu nie opluł, panu nic nie zrobiłam.
No i
no.
Ja panu nic nie
co? No to
No
zrobiłam, a pan
zgłoś na policję.
i co? Ale ja nie jestem, ja jestem pajacem, który dzwoni na policję, co ty jesteś jebnięty, kurwa?
Idź się uspokój, chłopie, my ci utrudniamy życie. Palisz się ty?
Słyszysz?
Siema, cześć,
No i
Specjalnie kurwa
cześć.
chuj, zaraz dostaniesz mandat za to,
zobaczyłem, co ty robi.
Tak?
debilu! Idź, kurwa, tylko potrafisz...
No.
No co?
No co, bo frajer pluje, przyszedłeś na testy i
Idź, nienormalny, siadaj.
Ale to lama pluje, kurwa, lama pluje.
plujesz, frajerze, to... No. Plujesz, kopiesz, kurwa, kim ty, kurwa, jesteś w ogóle?
Jaki ty masz iloraz inteligencji, kurwa?
Kim ty jesteś w ogóle?
Tego psa ci, kurwa, wiesz.
Idź, kurwa, ty możesz.
Wiesz co, idź stąd.
Odbiorę ci go, bo jesteś kurwa.
No.
Ty se możesz, kurwa, psa.
No z Kubą nie to mamy, ale
Gówno!
Co?
kurwa,
Mówię, kurwa, że nie kochamy, ale tutaj,
Odsuń się, odsuń się, powiedziałam.
To nie o to chodzi, no patrzcie, co się dzieje, kurczę.
no. Szaleństwo, kurwa,
No i
Nikomu tutaj nic nie robimy,
szaleństwo.
super, brawo, proszę się odsunąć, dostaniesz kurwa mandat, debilu.
kurde.
Zaczynam oplułeś nas.
Ale wszystko jest nagrane.
Przecież kurwa on pierwszy opluł i później pierwszy kopnął.
I... A gdzie masz maskę? Jak wyglądasz?
Wy... Co? No jakby...
A gdzie masz konstytucję?
No.
Gdzie masz konstytucję?
Wściekła covidianko, ty, weź się ty ode mnie odczep i mnie nie
W dupie?
A to wściekłą covidianką, tylko jesteś debilem.
dyskryminuj, ty. Covidianie.
Chodź, frajer.
Wariaci.
Weź już, proszę cię, na stole ale Co ty powiedziałeś do mnie?
Psychole. Widzicie, co ludzie z nich robią?
Co ty powiedziałeś?
Dajcie spokój, ludzie. I wy jesteście, wy materiał kręcicie?
Weź, już po co Jaki kurwa baran ty? Do ciebie mówię!
Przyjechaliście?
No po co żeś się do nas przyjebał,
Jaki baran, kurwa?
A mam to w dupie, kto
pajacu, ty?
Widzisz, kurwa.
nas ogląda.
Po co się przyczepiłeś tutaj? Po co się przyczepiłeś?
Poczekamy na testy, a przecież robią testów.
Da się drze, gdzie mamy maskę, a sam chłop maski nie ma.
I jeszcze w nas i przyjechał na testy, ty!
Zero logiki, zero logiki i konsekwencji.
No widziałeś takie rzeczy? No nie do wiary.
Kurwa, wysiadł i mnie opluł. No fajnie, kurwa, pajac.
No, wyszedł, opluł, pierwszy kopnął, no mamy to nagrane.